Siemaneczko. Poza odcinkiem robiłem akcję wywożenia obornika. Się trochę nazbierało. E, ta pryzma została naruszona, tej nie ma. Jestem tu z rozrzutnikiem. Oj, płotek. Średnio, ale dobra. Dzisiaj będzie rozrzucanie obornika. Roz, rozrzucimy obornika. Więc no, sąsiad przyjechał ładować. Dobra. Dobra, kolejny przejazd. Dobra, ostatni przejazd będzie teraz. Dobra. Sąsiad pojechał, rozliczyłem się z nim. Pojadę. Ja tu już otwieram naszą wiatkę. Przetrwała te noce. Znaczy, no, noce. Ja tu przykryłem e, tą plandeką od pryzmy e, Deutscha i maszyny. Na razie przykryję nawóz. Okej. Teraz pojadę zaoram ten obornik. Widzimy się już na polu. Dobra. To właśnie was już tu postawię. Opuszczam pług i zaczynam orkę. O! Kurde. Zaorać. Ten obornik. No. Był ostatni przejazd.
Dobra. Dobra, widzowie. Jesteśmy już na gospie. Ja zacznę wypychać ten obornik od krów. Ojej, oj. Kupa tego obornika jest. Ale jakoś go przepchnę. O! Ale idzie. Ale oporowo. Widzowie. O! O! Jeszcze napełniłem beczkę gnojówką. I pojadę rozrzucać na łąkę. To co będziemy rozrzucać gnojówkę. Wczoraj też rozrzucałem na łące. Dobra, lecimy. O kurde. Ta moja płyta obornikowa jest teraz po brzegi wypełniona normalnie. O, a tu stary lemierz. Dobra, jednak nie jest po brzegi. Widzowie. Patrz tak to. Normalnie widzicie. To jeszcze się tu zmieści. Dobra. Odczepiam tu lemierz. Już dwa razy zostawię. I jedziemy teraz wylać tą gnojówkę. I lecimy. Ech. Ta łąka jest tu. Też przy gospie. O tutaj. W tym miejscu. Więc no ja tu tą gnojówkę wyleję. No i ładnie jest. Wylana gnojówka na łąkę. Więc no. Okej. I co dzisiaj będziemy jeszcze robić? A mianowicie... Zaraz przyjdę. Dobra. Przyjechałem ładowarką sąsiada.
Wezmę sobie teraz trochę kiszonki. Walnę tutaj. Okej. Jeszcze. Dobra, tak mniej. Ale no. Więc ona już jest oddana. Jak bez cięcia to zrobiłem. Więc teraz jeszcze tą pryzmę przykryję. Znaczy no, przykryję. Cyk. Okej. I teraz w sumie zajmiemy się... W sumie to nie wiem, czym się zajmiemy. Hmm. Co byśmy mogli zrobić? Ciekawe. Ciekawe. Co byśmy mogli zrobić na tej gospie jeszcze? Hmm. Kurde, no nie wiem, widzowie. Dobra, widzimy się po prostu w kolejnym odcinku.